20 parę lat temu to mieliśmy w Polsce 40% bezrobocia, więc wtedy priorytet był, żeby każda inwestycja była dobra, jak tworzyła miejsce pracy. Teraz mamy rekordowe niskie bezrobocie w Polsce, więc nasz priorytet nie jest, żeby ściągać inwestorów, żeby tworzyli miejsce pracy, tylko ściągać inwestorów, co tworzą bardzo dobre miejsce pracy. Tu mam na myśli te inwestycje w nowoczesne technologie, technologia, która jest potrzebna, która będzie potrzebna przez następne 20-50 lat. Inwestorzy, którzy będą współpracowali z naszymi uniwersytetami. To jest dla nas bardzo, bardzo ważne, żeby badanie, rozwój był tutaj wykonany w Polsce, żeby patenty były rejestrowane tutaj w Polsce, żeby miejsca pracy były dobre, że nie śmieciówki, tylko umowy o pracę, ponadprzeciętne wynagrodzenie, gdzie do końca pracy w danej instytucji będzie pracodawca wspierał pracownika, żeby zwiększył swoje kwalifikacje. Bardzo ważne dla nas jest też, żeby ciąg dostawców był rozwijany u nas w Polsce, a nie żeby inwestor u nas zbudował fabrykę i importował surowce i podzespoły z zagranicy. I bardzo ważne oczywiście jest, żeby końcowy produkt był nie tylko na konsumpcję w Polsce, ale żeby znaczący procent był na eksport. Branża to, co GSK dzisiaj otwiera, GSK Finance Hub, też jest dla nas bardzo ważne, to jest branża usług dzielonych. Polska się stała najważniejszym miejscem do inwestycji dla takich działań w całej Europie. To nas bardzo mocno pcha do przodu, bo to są nie tylko w Warszawie inwestycje, ale w wszystkich dużych miastach w Polsce. Biurowce są przez to potrzebowane, więc mamy boom w Polsce na biurowców. Ludzie mają dobrą pracę, więc tutaj też gospodarka lokalna się mocno rozwija.